The sweet and simple things in life are all that I need.
Toskania, dzień piąty. Zmieniliśmy miejsce zamieszkania. Do tej pory kręciliśmy się po rejonie Chianti, a teraz jesteśmy w rejonie Orcia. Lecimy. Jak już można się było przekonać po pierwszych kadrach, dzisiaj taki etap prawie że górski. Mamy do przejechania 7 dych, prawie 1400 w górę. No i zaczynamy pierwszy podjazd, 5 km. Hej. Dobry. Ale czad, co? No a co zobaczymy dzisiaj między innymi? Jednym z takich pośrednich punktów naszej trasy dzisiaj jest Montalcino. Kolejna taka piękna miejscowość na górze. Wczoraj byliśmy w San Gimignano, wcześniej Monteriggioni. No i kolejne takie fajne miasteczko zobaczymy. I przed nami podjazd pod Montalcino. 10 km prawie, 5%. Trochę jazdy będzie, ale widok, co? Co może być bardziej motywującego niż człowiek, który jedzie przed tobą i możesz go połknąć. No i za ten moment jazdy już tyle poszło w górę, że widok taki. Miasteczko blisko.
Ostatnie 500 metrów. Dojechaliśmy na górę. U góry piękny zamek. Grażynka dochodzi. No i idziemy na lody. Na samej górce zamek, a tutaj na drugiej górce kościół. No i jesteśmy na takim fajnym placyku w Montalcino. Wcinamy lody i oglądamy sobie, jak wygląda to miasteczko. Widoczek jest tutaj całkiem, całkiem. Długi zjazd przed nami. Lecimy. Castelnuovo dell'Abate.
Dzisiaj taki szosowy wypad. Mamy 70 km, 1400 do góry.
Dalszy ciąg zjazdu. On przerwany był tylko tym podjazdem pod miasteczko. No i za chwilę zaczynamy creme de la creme. 10-kilometrowy podjazd. No, ciekawie będzie.
As I was going over the Cork and Kerry Mountains, I saw Captain Farrell and his money he was counting. I first produced my
Rzeczka nazywa się Orcia, a my właśnie zaczynamy 9,5 km podjazdu. Bardzo mi odpowiadają te włoskie podjazdy. Wszystko na serpentynach, przez co nie są takie ostre. No a jak wy wolicie takie coś, czy takie w zakopiańskim stylu? Jeb 20% i szybciutko jesteśmy na górze. No i są widoczki. Jaszczureczki pomykają przez drogę. Przecudo.
Połowa za mną. No, dobrze idzie na razie.
Oh, that she loved me. No, never.
Dokładnie na wprost Castel Nuovo. Byliśmy tam przed chwilką.
Yeah, but you know she tricked me easy.
Chodź. Pierwszy czubek, teraz mały zjazd i poprawka. Poprawkę trzeba mocno iść. Z jednej strony tak, a z drugiej tak.
Being drunk and weary, I went to Molly's chamber, taking Molly with me, but I never knew the danger. For about 6 or maybe 7, yeah, in walked Captain Fear. I jumped up by my pistols and I shot him with both barrels. Yeah, my shattering, da-ma-doo-da-ma-da.
Wjechaliśmy do miasteczka, no i szukamy obiadu.
Yo, there's whiskey in the jarrow.
Następny widoczek do kolekcji.
Yeah, whiskey.
Stamtąd przyjechaliśmy. Większość atrakcji zapewnionych w dniu dzisiejszym już za nami. I teraz spokojniutko sobie wracamy do hotelu, ale czeka nas ostatni podjazd. Jakoś zapomniałem dzisiaj wspomnieć o pogodzie. No to co? 30 stopni. Nie wiem, czy widać, ale ja widzę. Pienza. Tam będziemy jutro. Spedaletto. I taki fajny zamek zaraz.
Me, I like sleeping, especially my Molly's Chamber. But here I am in prison.
Ostatni podjazd dzisiejszego dnia. Fajny, stabilny podjazd. Lecimy sobie cały czas. 4, 5, 6%. Za chwilę będzie to najstromsze, a zostało 1,5 kilosa. I na dół.
Whiskey in the jarro, yeah.
No i jesteśmy Hotello Palace. Idziemy spać.